Podczas przechadzki bytomską Aleją Legionów można odpocząć u boku samego nadburmistrza Georga Brüninga.
Ta forma upamiętniania ważnych ludzi jest oczywiście w Polsce znana i doceniana, więc chcieliśmy, aby tak samo stało się w Bytomiu. Różne pomysły były, jak upamiętnić postać Georga Brüninga, więc ja zaproponowałem takie rozwiązanie. Sądząc po tych pierwszych głosach, chyba to był dobry pomysł. Rzeźba się podoba, jest bardzo podobny do siebie. Jest też wzorowany na archiwalnych zdjęciach, więc myślę, że artysta wykazał się dużym kunsztem.
Autorem projektu jest rzeźbiarz Przemysław Wolny. Legendarnego włodarza Bytomia w brązie odlała firma Art Odlew, znana z realizacji podobnych przedsięwzięć w kraju i za granicą. Nowa atrakcja stanęła przed secesyjną willą z tysiąc dziewięćset pierwszego roku, w której nadburmistrz wraz z rodziną mieszkał do końca życia.
Jak oni mieszkali w ratuszu, tam były okropne warunki. Po prostu ten ratusz był już starym budynkiem, nie miał takich specyficznych warunków do tego, fatalne ogrzewanie. Przyjeżdża, przychodzili bez przerwy ludzie, którzy coś od burmistrza chcieli i wywoływali go przez okna. Także na pewno ciężko się mieszkało. I potem byłam jeszcze na ulicy tej Piekarskiej sześćdziesiąt jeden. Jak na tak wielodzietną rodzinę, to to były warunki też nie najlepsze. I myślę, że sami mieszkańcy stwierdzili, że rodzina zasługuje na taki budynek jak ten i dlatego jest tak piękny, reprezentacyjny. I Brugger, jego przyjaciel, który go wspomagał, dał tu wiele, włożył wiele serca zarówno w, w zewnętrzną stronę, jak i we wnętrzu.
Warto przypomnieć, że w czasie pełnienia funkcji pierwszego burmistrza Bytomia w latach tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście to właśnie dzięki Brüningowi w mieście pojawił się prąd, linia tramwajowa, liczne funkcjonujące do dziś budynki użyteczności publicznej, biologiczna oczyszczalnia ścieków czy w pełni rozwinięty system wodociągów i kanalizacji. Ławeczkę wraz z rzeźbą ufundowała spółka Bytomskie Wodociągi.
Myślę, że wartość historyczna tej rzeźby jest najważniejsza i upamiętnienie, uhonorowanie zasług, jakie były nadburmistrz Georg Brüning wniósł do miasta i jaki dzięki niemu miasto poczyniło postęp technologiczny i jaki poczyniło rozwój w tamtych czasach.
Inwestycja kosztowała sto dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych.